Czym jest pakiet Eduterapeutica Autyzm? To gotowe aktywności stworzone w oparciu o nasze kilkunastoletnie doświadczenie w pracy z dziećmi, młodzieżą i dorosłymi osobami z zaburzeniami ze spektrum autyzmu. W pakiecie znalazły się różnego rodzaju pomoce, na których zamieszczono sprawdzone w praktyce pomysły. Eduterapeutica Autyzm został stworzony głównie z myślą o wychowawcach, pedagogach i nauczycielach przedmiotowych, a także o samych osobach autystycznych, które poszukują dla siebie pomysłów, by zapewnić realizację własnych potrzeb. Poza tym z pomocy w nim zawartych mogą korzystać również rodzice i opiekunowie uczniów autystycznych oraz studenci. Eduterapeutica Autyzm to zbiór praktycznych i różnorodnych materiałów zebranych w jednym miejscu. Pakiet nasz zawiera ponad 60 zabaw wspierających relacje i komunikację między uczniami, 11 plakatów edukacyjnych, 3 poradniki dla nauczycieli i wychowawców, jak prowadzić lekcje w klasach, w których są uczniowie ze spektrum autyzmu, dom, szkoła, klasa, czyli jak współpracować z rodzicami ucznia autystycznego oraz uczeń autystyczny na przerwie. Dwie prezentacje multimedialne dla pedagoga do przeprowadzenia wewnętrznych szkoleń doskonalenia nauczycieli, blisko 20 kart pracy integrujących uczniów, 5 praktycznych fiszek dla nauczyciela, buźki emotikonki, dostęp do zbioru filmów edukacyjnych oraz długopis Banach 3D z 10 kartami pracy do stosowania na zajęciach rewalidacyjno-kompensacyjnych.